Według mnie Lepper został zamordowany, ale, ale został zamordowany, bo chciał powiedzieć prawdę o tym, jak to było przy końcu naszej władzy. Po prostu jakby no przejść na drugą stronę.
sto dni prezydentury męża to myślę, że to chyba numer jeden na scenie politycznej jest mój mąż.
Dziś w programie rzeczy, które gdyby chodziło o kraj bardziej normalny, byłyby tylko kiepskimi żartami. Ale u nas, no u nas to po prostu zwyczajna niedziela. Na początek Jarosław Kaczyński, a więc człowiek, który od kilkunastu lat żyje w jakimś uniwersum własnych teorii spiskowych, właśnie publicznie stwierdził, że Andrzej Lepper został zamordowany. Uwaga, teraz proszę mocno trzymać się fotela, ponieważ, cytuję Kaczyńskiego, chciał przejść na drugą stronę. Przy okazji też Kaczyński pochwalił się uzyskiwaniem nielegalnych informacji ze śledztw od byłego prokuratora generalnego Seremeta. Typowy dzień na Nowogrodzkiej, prawda? Również dzisiaj językowa przygoda z Martą Nawrocką, a więc pierwszą damą rezydentury pierwszych stu dni niepoliczalnego lidera. Internauci od tygodni próbują ustalić, czy to polszczyzna, dialekt, czy może jakiś tajny kod do resetu symulacji niepoliczalnego systemu. No i na koniec beatyfikacja Daniela Obajtka. Tak, dobrze Państwo słyszycie, sekta wyznawców już prawie niesie jego zdjęcie na ramionach, a jak tak dalej pójdzie, to za dwa miesiące pojawią się i relikwie, na przykład wiórek z palety z Pcimia. Adam Bysiek, dzień dobry, witam Państwa gorąco w niedzielę i zapraszam na kolejne wydanie podsumowania dnia. Zaczynamy. Kliknij subskrybuj i bądź na bieżąco. Subskrybując, pomagasz nam się rozwijać. Na początek, jak zawsze, gorąco Państwa zachęcam i zapraszam do lektury naszego portalu informacyjnego, portalu check press kropka p l. Tam Państwa czekamy z mnóstwem ciekawych, najświeższych informacji z kraju polityki i świata. Przy okazji zachęcam do kliknięcia łapki w górę. Jak zwykle apeluję o mnóstwo komentarzy, tak by prawda o tym, jak kłamie Kaczyński i jak też poniekąd przyznaje się do winy, dotarła tam, gdzie jeszcze jej nie było. Tymczasem Kaczyński po raz kolejny odpalił swoją ulubioną maszynę do robienia teorii spiskowych. No znów tym razem ogłosił światu, że uwaga, Andrzej Lepper według jego intuicji nie popełnił samobójstwa, tylko został zamordowany. I to chyba najważniejszy cytat, uwaga, gdyż Kaczyński twierdzi, że ten chciał przejść na drugą stronę sceny politycznej. Tak, prezes największej partii opozycyjnej w Polsce publicznie powiela tezę, która tylko i wyłącznie potwierdza, jak bardzo niebezpieczny jest PiS. Ale to jeszcze nie wszystko, ponieważ Kaczyński, satrapa z Żoliborza, przyznał, że miał dostęp do informacji ze śledztwa o Smoleńsku od Andrzeja Seremeta.
wtedy prokuratora generalnego. Problem? No właśnie jaki? Taki, że jest to oczywiście nielegalne, jest to kolejne potencjalne przestępstwo Kaczyńskiego. Zwykły poseł, bo wtedy Kaczyński był tylko zwykłym posłem, nie ma prawa dostawać żadnych materiałów z żadnego śledztwa, a już na pewno nie dotyczących katastrofy lotniczej będącej największą tragedią powojennej Polski, a nie jak twierdzi zamachem. No ale oczywiście on o tym mówi jak o jakiejś wymianie przepisów kulinarnych, co potwierdza, że PiS to mafia, także największa patologia w polskim Sejmie.
Nie uliżę, bo to wzór pasuje.
Według mnie Lepper został zamordowany, ale, ale został zamordowany przez ludzi ze swoich środowisk, dlatego że chciał powiedzieć prawdę o tym, jak to było przy końcu naszej władzy. Po prostu jakby no przejść na drugą stronę. Natomiast i chociaż ówczesny prokurator generalny Seremet mnie zapewniał, że na pewno nie został, i pamiętam, że rozmawialiśmy w ogóle o sprawie smoleńskiej wtedy, ale no on akurat mówił, właśnie skończyliśmy to śledztwo, na pewno nie został zamordowany, bo ja przecież Leppera zdołałem już dosyć dobrze, no dobrze poznać. No. I mogę powiedzieć, że no, jeżeli on był skłonny do popełnienia samobójstwa, to, to, proszę Państwa, ja jestem, nie wiem, skoczkiem wzwyż, mistrzem olimpijskim. Mistrzem olimpijskim.
To może kilka faktów. No, szanowni państwo, PiS od lat przecież żyje, karmi się teorią o zamachach, mordach politycznych, czy chociażby o słynnej drukarni w Berlinie. Więc chyba nic dziwnego, że Kaczyński próbuje odgrzać tą starą potrawę. Tylko problem polega na tym, że ta potrawa po prostu śmierdzi, cuchnie odorem już tak, że nawet wyborcy PiSu w jakiejś części zaczynają wymiękać i na przykład radykalizują się, przechodząc do jeszcze bardziej prawackich miejsc, takich jak chociażby brauniści czy Konfederacja. No to nie przeszkadza Kaczyńskiemu w jego świecie, ponieważ wystarczy, że on coś czuje i to oczywiście musi być dowodem. No, wisienką na torcie tego łajstwa jest przyznanie, że mógł otrzymywać niejawne informacje ze śledztwa smoleńskiego. I jeżeli to prawda, to jest to nie tylko kompromitacja państwa za czasów PiS, ale jest to też kompromitacja osobista Kaczyńskiego, który po prostu plecie co popadnie, jeżeli ta pierwsza informacja by się nie potwierdziła. I właśnie tu tkwi istota problemu. Człowiek, który wprowadził w Polsce erę polityki opartej na fantazjach, od lat używa śmierci ludzi jako narzędzia politycznego.
No tym razem, zanim jeszcze kampania na dobre ruszyła, wraca do takich starych, ale jednak sprawdzonych metod pisowskich straszenia, insynuacji czy teorii, które nie mają zupełnie nic wspólnego z rzeczywistością. Gdyby ktoś tak mówił w jakimś normalnym kraju, jego partia miałaby poparcie gdzieś na poziomie może procenta, może około dwóch maksymalnie. A w Polsce? No cóż, w Polsce wciąż są tacy, którzy biorą to na serio i wynoszą Kaczyńskiego na polityczne ołtarze. Jak Państwo oceniacie ten wywód pseudointelektualista, ale też po części chyba przyznanie się do winy w sprawie Leppera, a także w sprawie dostępu do informacji ze śledztwa, zachęcam do komentowania. Temat numer dwa dzisiaj to językowa epopeja Marty Nawrockiej, a więc pierwszej damy projektu pilotażowego Prezydentura sto dni. Internet żyje fragmentami z jej wypowiedzi, które brzmią tak, jakby nagrywano je w piwnicy, a echo odbijało się od kartonu po telewizorze. A całość przy okazji była montowana przez jakiegoś, załóżmy, nie wiem, tłumacza Google'a z czeskiego na język suahili, a potem dopiero na polski. To niestety nie komedia, a fakty, gdyż internauci piszą i pytają, niech ktoś w końcu ją nauczy mówić po polsku. Chyba trudno się dziwić, słuchając jej wypowiedzi, a bardziej dukania, bo człowiek zastanawia się, czy to jest osoba z pierwszych stron gazet, czy może jakaś, załóżmy, uczestniczka programu Polski Podejście Poprawkowe.
Jak został kandydatem, to jak powiedziałam, że jak się nie zmienisz przez całą kampanię, to wygrasz te wybory, bo jak cię ludzie poznają, to cię pokochają. sto dni prezydentury męża to myślę, że to chyba numer jeden na scenie politycznej jest mój mąż, prezydent Polski Karol Nawrocki.
Wszystkie badania to wskazują, że ma poparcie większe niż w momencie wyborów.
Wszystkie badania na to wskazują i myślę, że to swoją ciężką pracą na to zasłużył, na te, na te uznanie, tak, obywateli.
Mhm.
Oczywiście można by powiedzieć, że każdy ma prawo do tremy. Jasne, tylko że problem w tym, że Nawrocka nie ma żadnej tremy. Ona ma jakiś stały tryb, dukam, bo nie wiem co mówię. I w każdym chyba innym cywilizowanym kraju byłaby to zwykła ciekawostka. No ale u nas. U nas ludzie, którzy z językiem polskim są na pan, często na kim pan, po prostu pretendują do roli tak zwanej nowej, czystej elity PiS. I jest to dokładnie to samo środowisko, które przez lata krzyczało, cytuję, wykształciuchach, pseudoelitach, oderwanych od rzeczywistości profesorach. A teraz samo wystawia kandydatów, którzy mają problem ze składnią czy akcentowaniem, a tym bardziej bacząc na tę wypowiedź, sensem wypowiedzi właśnie.
To jest nie elita i nie jest to żaden hejt, jest to po prostu opis rzeczywistości. Bo jeżeli ktoś aspiruje do bycia reprezentacyjną twarzą państwa czy społeczeństwa, to minimalne opanowanie języka ojczystego nie wydaje się żadną fanaberią, a po prostu standardem. A jeżeli standardem staje się dukanie czy błędne końcówki językowe potknięcia co drugie słowo, to znaczy, że prawo do bycia kompromitacją chyba jednak w tej kwestii uznano za konstytucyjne i będzie ono chyba jedynym, jakich rodzina Batyrów i Nawrockich nie podepta i nie pogwałci. Jak Państwo oceniacie no, poziom zaawansowania języka polskiego pani Marty Nawrockiej, przypomnę matki, która no, może się pochwalić tym prawdziwym prawackim podejściem, mając dziecko w wieku szesnastu lat, zachęcam do komentowania. Na koniec temat numer trzy dzisiaj, czyli creme de la creme polskiego absurdarium. Otóż beatyfikacja Daniela Obajtka. Brzmi jak żart, no to proszę sobie wyobrazić tłumy ludzi mówiących o nim tonem no, zarezerwowanym dotąd wyłącznie dla bohaterów narodowych czy świętych i postaci, które coś naprawdę w jakimś minimalnym stopniu, ale jednak wnosiły do historii kraju. Obajtek, czyli człowiek, którego imperium P R-owe było tak absurdalne, że Shell, B P i Orlen mogłyby dziś obecnie no, wspólnie ubiegać się o tytuł najbardziej groteskowego giganta. A mimo to w środowiskach pisowskich elit naprawdę krąży narracja o krzywdzonym patriocie, wybitnym menadżerze, a także prawdziwym wyznawcu wartości. To, co się dzieje wokół Obajtka, to jest praktycznie fenomen socjologiczny i psychologiczny i przede wszystkim memiczny. Tak, to się też rymuje. Ludzie naprawdę wierzą, że facet, który został odwołany za rekordową liczbę wpadek, podejrzanych decyzji czy spektakularnych katastrof finansowych, jest ofiarą spisku. Jakiego spisku? No tego samego, w który wierzą zawsze, gdy ktoś z ich e, otoczenia czy środowiska zostaje złapany za rękę. I nie chodzi tu o to, że ktoś go broni. Chodzi o skalę i zaawansowanie tego jednak dziwnego, trochę alogicznego, na pewno irracjonalnego zjawiska. Od lat propaganda PiSu buduje narrację, w której ich ludzie zawsze są święci, zawsze niewinni i zawsze atakowani przez nas, czyli oczywiście, że tych złych. No ale kiedy to się powtarza milion razy, część ludzi w to po prostu zaczyna wierzyć. I to jest właśnie tragikomiczne.
Bowiem z jednej strony jest żal tych ludzi, bo żyją w jakimś takim świecie urojonym, gdzie fakty nie mają najmniejszego znaczenia. Z drugiej trudno mieć też współczucie, kiedy widzi się, jak propaganda wchodzi do głowy tak głęboko, że niektórym po prostu niczym pod wodą zaczyna brakować tlenu do trzeźwego patrzenia i analizowania świata takim, jak jest naprawdę, a nie takim, jak rysuje go satrapa z Żoliborza. No nic, jestem ciekawy Państwa oceny tych, tego dziwnego kultu jednostki, ale też tego, co widzieliście, a o czym mówiliśmy od dwóch dni, a czego obrazków nie mamy. Dzisiaj je Państwu wyświetlamy. Jestem ciekawy, co Państwa zdaniem sprawia, że ci ludzie są jednak gotowi do takich poświęceń, do takich wynurzeń, a też do tego, by w jakiś sposób zrównywać to, co dla nich święte, z tym, co raczej powinno być napiętnowane i już powoli jest na przykład w prokuraturze. Zachęcam do dyskusji w komentarzach. Na koniec zapraszam i o to mega proszę, ja i cały nasz zespół, by pamiętać o tym, by kliknąć subskrybuj nasz kanał, po to, by pomóc nam w tym, by ten rósł i dokonywał ekspansji na tym YouTube'owym multiplexie. Przy okazji polecam Państwa uwadze nasze dwa portale. Pierwszy to checkpress kropka p l, nasz portal informacyjny, i drugi to nasz sklep, a więc antyprawak kropka p l, gdzie kupując mogą Państwo realnie dorzucić swoją cegiełkę do rozwoju naszego medialnego i obywatelskiego projektu, nad czym nam bardzo zależy, ponieważ to sprawia, że, jak mówiłem, możemy być wyżej, lepsi, że nasze programy mają też inną, wyższą, lepszą, ciekawszą, bardziej przyjemną dla oka jakość. Zapraszam i polecam Państwu antyprawak kropka p l. Zapraszam też na nasze media społecznościowe, Facebook, Twitter, Instagram, tam też na Państwa czekamy z mnóstwem niepublikowanego tu kontentu. Tymczasem ja już Państwu nie zabieram bezcennego niedzielnego czasu odpoczynku. Zapraszam na jutro w dni powszednie, jak zwykle dziesiąta i siedemnasta. Nasze dwa spotkania. Zachęcam do komentowania, lajkowania, udostępniania. No i zapraszam na jutro, punktualnie o dziesiątej.
checkpress kropka p l. Nie lękamy się pisać i mówić o faktach.